Sytuacja geopolityczna trochę wymusiła tematykę tego kongresu i będziemy tej tematyki się trzymać, czyli polityka spójności Unii Europejskiej. Bardzo dziękuję wszystkim partnerom, bo bez partnerów, których wymieniła pani rzecznik, ten kongres nie udałby się. Nie udałoby się zgromadzić prawie 1000 osób w Operze Filharmonii Podlaskiej, bo tyle mieliśmy oficjalnych zgłoszeń przez stronę internetową. Te forum pokazuje, że województwo podlaskie ma wielu przyjaciół w całej Europie, że te położenie geopolityczne, które było kiedyś naszym atutem, a dzisiaj nim nie jest, powoduje, że tacy przyjaciele jak pan komisarz do spraw spójności Rafael Fitto, który dzisiaj z nami łączył się poprzez nagrany film, ale który 3 miesiące temu ogłaszał w naszym regionie, właśnie w Białowieży, że będzie oddzielny instrument, że będzie pakt na rzecz wschodnich regionów, na rzecz wschodnich regionów Unii Europejskiej. Kolejny przyjaciel, pan europoseł Jacek Protas, twórca tego paktu, który ten pomysł ogłosił właśnie w tym budynku w lutym bieżącego roku. Pan komisarz Piotr Serafin, który dzisiaj razem z nami spędza pół dnia, spotyka się i z samorządowcami, i z prezesami ważnych polskich instytucji, tak aby budżet Unii Europejskiej w nowej perspektywie po roku 27 dawał takim regionom jak województwo podlaskie, regiony wschodniej Unii Europejskiej jeszcze więcej pieniędzy, aby ta spójność Unii Europejskiej dzięki tym finansom była zachowana. Ale o godzinie 15 dołącza do nas pan premier Donald Tusk, który podsumuje nasze forum. To pokazuje, że to była dobra decyzja, aby te forum organizować. Te forum na pewno będzie już inicjatywą cykliczną, będzie się odbywało również w kolejnych latach, ponieważ jako województwo podlaskie jesteśmy gospodarzem tematu trudnego sąsiedztwa, jesteśmy liderem zabiegania o środki dla regionów wschodnich europejskiej, ale jesteśmy liderem dlatego, że nasi mieszkańcy w konsultacjach wzięli udział. Co czwarty głos w konsultacjach pochodził z województwa podlaskiego i dzisiaj również tymi panelami, tymi spotkaniami z tak zacnymi osobami jak pan premier, pan komisarz, dziękujemy naszym mieszkańcom, że los swojego regionu biorą w swoje ręce i wspólnie z tymi wszystkimi podmiotami, które przed chwilą wymieniliśmy, możemy tworzyć takie dobre wydarzenia jak Forum Spójności i Rozwoju Regionów Granicznych. Wszystkim Państwu dziękuję za to współdziałanie i jestem przekonany, że wspólnie wiele dobrego zrobimy dla województwa podlaskiego.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, zgoda i współpraca buduje. Bardzo się cieszę, że to forum zostało zorganizowane. Dodatkowo chciałem podkreślić, że zostało ono zorganizowane bez wsparcia firmy zewnętrznej, czyli siłami właśnie Urzędu Marszałkowskiego, tu szczególnie pana dyrektora Szczepury, ale także Urzędu Miejskiego. Ale jest o czym rozmawiać. Oczywiście tutaj ta wizyta Potwierdzana, odwoływana, później znowu potwierdzona pana premiera, znaczy, że mimo ogromnych <clears throat> obowiązków i wyzwań, które ma na co dzień, jednak znajduje czas, aby przyjechać do Białegostoku i pokazać, że właśnie ta Polska Wschodnia i regiony przygraniczne są bardzo ważne. Rząd oczywiście podejmuje wiele, wiele działań. To jest Tarcza Podlasie, to jest program SAFE. To są właśnie środki, które są przeznaczane, dystrybuowane przez pana wojewodę. Białystok otrzymał 21 milionów do wydania w tym roku i to zrobimy na różne elementy podnoszące nasze bezpieczeństwo. To jednak mimo wszystko my jesteśmy w Unii Europejskiej i chcemy właśnie być zauważani, chcemy rozwijać się bardzo dynamicznie, ale też podkreślić ta obecność właśnie ważnych osób, ma podkreślić, że to jest bezpiecznie, bo z punktu widzenia gdzieś tam Lizbony, prawda, czy Wiednia, czy innych zachodnich państw, czy stolic, no jednak jesteśmy postrzegani tutaj jako obszar prawie wojenny, a tak nie jest. Nasi mieszkańcy, my musimy robić wszystko, aby czuli się bezpiecznie, ale też musimy wszystko robić, żeby się rozwijać. I właśnie to forum daje możliwość z jednej strony pokazania, że mamy ogromne szanse, a z drugiej strony, że właśnie zgoda, współpraca i pokazanie naszych możliwości i wyzwań na przyszłość jest naszą szansą.
Dziękuję bardzo. Poseł do Parlamentu Europejskiego, pan Jacek Protas, bardzo proszę.
Regiony Europy Wschodniej, które graniczą z Rosją i Białorusią, borykają się od wielu miesięcy z wielkimi problemami, które wynikają z wojny, którą prowadzi Rosja w Ukrainie, ale również z wojny hybrydowej, którą prowadzi z Polską, z innymi krajami granicznymi. Te kłopoty szczególnie uwypuklone są właśnie w województwach warmińsko-mazurskim, podlaskim i lubelskim. Stąd też podjęliśmy działania, żeby również Komisja Europejska, Unia Europejska przygotowała specjalne wsparcie dla tych województw, wsparcie, które pozwoliłoby wyjść z kłopotów gospodarczych, wyjść z kłopotów związanych z koniecznością obrony granic, wyjść z kłopotów związanych z embargiem i z zamknięciem przejść granicznych między innymi. To również kłopoty z migracją wewnętrzną, to również kłopoty z odpływem turystów i inwestorów.
Tak jak powiedział pan marszałek, mamy pierwsze efekty. Pakt dla regionów wschodnich, granicznych regionów wschodnich jest dzisiaj faktem. I to jest zasługa wspólnego działania samorządowców, przedsiębiorców, polityków tutaj z województwa podlaskiego, ale również z warmińsko-mazurskiego i lubelskiego. Za chwileczkę rozpocznie się dyskusja na temat tego, jakie narzędzia będą wynikały z tego paktu. Dzisiaj rozmawiamy z samorządowcami, dzisiaj rozmawiamy również na forum tego wydarzenia, co konkretnie i czego konkretnie oczekujemy od Komisji Europejskiej, co sprawi, że województwo podlaskie będzie konkurencyjne, że województwo podlaskie będzie bezpieczne, że województwo podlaskie będzie mogło się rozwijać nie słabiej niż pozostałe regiony Polski i Europy. Zachęcam wszystkich do tego, ażebyście brali udział w tej dyskusji, bowiem będą to bardzo, bardzo ważne decyzje dla całego regionu, dla całej wschodniej części Europy, bo chcę powiedzieć, że oprócz tych trzech regionów polskich, które wymieniłem, tym paktem są objęte również kraje bałtyckie i regiony przygraniczne w Finlandii.
Dziękuję bardzo. Senator Maciej Żywno, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, na kongresach gospodarczych w Białymstoku jeszcze kilka lat temu mówiliśmy raczej o programach dobrosąsiedztwa. Dzisiaj mamy sytuację trudną, w której mówimy o trudnym sąsiedztwie, ale mamy nadzieję, że również i wykorzystanie środków unijnych i wszelkiej przestrzeni, w której będziemy wspierać także podlaskich przedsiębiorców, spowoduje, że na ten znowu lepszy czas, czas pokoju, zakończenia wojny w Ukrainie, nasi przedsiębiorcy z województwa podlaskiego będą gotowi na to, żeby wrócić, czy też pójść na rynki wschodnie, na odbudowywanie Ukrainy, na współpracę i odbudowywanie de facto Białorusi, czy też innych krajów wschodnich. To jest ten element, który warto też tutaj rozważyć jako swoistego rodzaju mocne wsparcie dla województwa podlaskiego.
Dziękuję uprzejmie. O zabranie głosu poproszę przewodniczącego Sejmiku, pana Cezarego Cieślukowskiego.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, dzisiejsze wydarzenie jest kluczowe dla przyszłości naszego województwa, bo jak sami Państwo widzicie, nie od dzisiaj, ale z wielką chęcią pełnimy i chcemy pełnić rolę lidera w przemianach i przebudowie programowania Unii Europejskiej, która doprowadzi do tego, że województwo podlaskie będzie beneficjentem pakietu dla regionów wschodnich Unii Europejskiej. Kluczowe dla nas wydarzenie, które rozpoczęliśmy już w roku ubiegłym, Jest czas na to, żeby doprowadzić do zdefiniowania, sprecyzowania instrumentów i narzędzi, którymi chcemy się posługiwać przy wdrażaniu tego paktu. Dlatego dzisiaj dyskutujemy już nie o generaliach, oczywiście nawiązujemy do przeszłości, nawiązujemy do przyczyn czy skutków, które stoją u podłożu tego paktu, natomiast dzisiaj definiujemy szczegóły, dzisiaj definiujemy narzędzia, które będą służyły gospodarce, przedsiębiorczości, samorządności i zabezpieczeniu i wzroście odporności w obszarze bezpieczeństwa, zdrowia, energetyki i żywności. Także bądźcie z nami i myślę, przekażcie te informacje regionowi i światu. Dziękuję bardzo.
Pan Jacek Piorunek, członek zarządu województwa, zapraszam.
Szanowni Państwo, ja witam wszystkich Państwa jako koordynator z zarządu województwa, który organizował dzisiejsze forum. Sądząc po gratulacjach, które otrzymujemy wszyscy, wierzę, że jest to forum udane. Wszystkich Państwa zapraszam dzisiaj o godzinie 15 na przemówienie Donalda Tuska, który złoży specjalne deklaracje dla województwa podlaskiego. Drodzy Państwo, a jeszcze nie będę mówił o rzeczach merytorycznych, tutaj przedmówcy zrobili to bardzo dobrze. Chciałbym powiedzieć, że te wspólne przedsięwzięcie mogło się odbyć właśnie dzięki Urzędowi Marszałkowskiemu, dzięki Urzędowi Miasta, ale dzięki również całemu światu nauki Białegostoku i podmiotom gospodarczym. Drodzy Państwo, i to, co powiedział Tadeusz Truskolaski, po raz pierwszy zrobiliśmy ten kongres sami. Wydaliśmy 4 razy mniej pieniędzy niż było to dotychczas. To też jest bardzo ważne. Mamy przygotowaną naprawdę już w tej chwili grupę ludzi, która jest w stanie budować dobre kongresy, a sądząc po liczbie uczestników i też ważności gości, którzy dzisiaj przybyli, to wydaje mi się, że zrobiliśmy to dobrze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Wojewoda podlaski Jacek Brzozowski, bardzo proszę.
Dzień dobry. Proszę Państwa, podsumowując to, co do tej pory było już powiedziane, można by było powiedzieć, wszystko zaczyna się od bezpieczeństwa. To słowo, ten termin dzisiaj był już odmieniany przez wszystkie przypadki i myślę, że do zakończenia tego wydarzenia nic się w tej kwestii nie zmieni. To forum zostało zorganizowane po to, żeby w formie właśnie dyskusji i namysłu rozmawiać o tym, co z punktu widzenia tego szczególnego regionu jest najważniejsze, ale także jakie działania będą podejmowane w przyszłości, żeby temu regionowi pomóc.
Wydaje mi się, że oczywistym jest stwierdzenie, że nie ma lepszego miejsca niż konferencje. Nikt niczego innego do tej pory nie wymyślił, żebyśmy mogli spotkać się i ze sobą rozmawiać. To wcale nie oznacza, że mamy dokładnie takie samo zdanie na każdy temat. Ale to jest w tym wszystkim najważniejsze, że potrafimy ze sobą mądrze rozmawiać, bo łączy nas wspólny cel. Dbałość o naszą ojczyznę i dbałość o ten szczególny region, jakim jest województwo podlaskie. Ale chyba największą wartością tego wydarzenia jest to, że one połączyło świat polityków, samorządowców, ludzi biznesu i ludzi nauki. Chciałbym zwrócić uwagę, że mamy tutaj przedstawicieli na przykład Wydziału Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu w Białymstoku, czyli tego wydziału, który w najlepszy możliwy sposób potrafi ten świat opisać i pozwala nam go lepiej zrozumieć. To jest ta wielka wartość, która kryje się w tym kongresie i wierzę w kolejne mądre debaty, wierzę w kolejne mądre rozmowy, ale przede wszystkim wierzę w mądre pomysły, które pomogą nam, województwu podlaskiemu. Bardzo dziękuję za uwagę.
I właśnie dziekan Wydziału Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu w Białymstoku zakończy tę konferencję.
No nie, jest mój dziekan, ja nie wypowiem się panem dziekanem.
Panie profesorze, zapraszam, Adam Bartnicki.
Panie wojewodo, dziękuję za miłe słowa.
Troszeczkę bliżej do mikrofonów.
Pan wojewoda jest też pracownikiem Wydziału Stosunków Międzynarodowych, jednym z ekspertów od bezpieczeństwa międzynarodowego. Jestem dumny i bardzo szczęśliwy, że Uniwersytet w Białymstoku, Wydział Stosunków Międzynarodowych i Wydział Prawa bardzo aktywnie włączyli się w organizację tego przedsięwzięcia. Mamy bardzo duże kompetencje dotyczące bezpieczeństwa, bezpieczeństwa międzynarodowego, no i wydaje się, że bez nas ten kongres byłby dużo uboższy. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie i polecamy się na przyszłość. Dziękuję.